Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w odcinku specjalnym z okazji wbicia dwustu subskrypcji na moim kanale, za które Wam bardzo, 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 bardzo serdecznie dziękuję. No i właśnie z tej oto okazji postanowiłem jakoś to uwiecznić tutaj w tym mieście i zrobimy tutaj sobie dwieście drzewek, dokładnie w tym parku, w tym miejscu, gdzie tutaj jest ten kwadracik wolny w środku centrum tego dużego miasta. Także tak, szukamy sobie jakiegoś fajnego drzewka i później myślę, że po obwodzie po prostu puścimy tutaj dwieście drzewek, żeby to fajnie wyglądało, żeby to oddzielić tutaj od tej brzydkiej ulicy, żeby to było w środku było ładnie zielono, więc ja się zabieram za szukanie czegoś tutaj fajnego. Myślę, że jakoś tu je tutaj wrzucimy. Dobrze, super, mamy drzewko wybrane, jest to takie, taka tujka, więc ona tu będzie, myślę, że pasowała, więc tak, ja sobie tutaj ustawię w sumie dookoła te drzewka, później dopiero to podliczę. Myślę, że tu na spokojnie dwieście drzewek wejdzie, więc z tym nie będzie żadnego problemu. Także tak, robimy sobie to dookoła tego tutaj kwadracika, tego, tego kształtu, więc tak, mamy już wszystko zapełnione. Tak, ja teraz biorę się za liczenie tych drzewek, <laughs> pewnie trochę mi się zejdzie, także, także dajcie mi sekundkę. Przeliczyłem już wszystkie drzewka, jest ich tutaj ponad czterysta, także dla każdego mojego subskrybenta będzie przypadało po dwa drzewka. Myślę, że, że nie powinniście się za to obrazić. Myślę, że to będzie dla was jakieś wyróżnienie, więc tutaj pierwszych moich dwustu subskrybentów niech pamięta, że tutaj jest, są wasze drzewka. Także jeszcze raz wam bardzo, bardzo dziękuję za to, za wszystkie subskrypcje, łapki w górę, za komentarze. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, hej, trzymajcie się, pa, pa.